Hello. W domu przesłuchałem wszystkie płyty Wypaliłem wszystkie szlugi, rozjebałem wszystkie bity Dostanę pierdolca, jeśli dziś nie wyjdę gdzieś Ziomek mówi, że już rozdał wszystkie vip. Ej, mam ochotę tańczyć, albo patrzeć jak to robisz ty Mała, po co dzwonisz, jeśli nie chcesz, bym coś zrobił z tym Wiem, że siedzisz sama, palisz jointy, walisz gin Ale mam ochotę iść na całość, kurwa kurwy syn. Czego się nie dotknę, staje się gorące Rzucam polo, przykam się pieprzonym polo-sportem Piję whisky z na dobry początek I dzwonią telefony jak co piątek i nie, nie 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 wiem, nic, dzwonią do mnie nie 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 wiem, nie wiem, nic. zrobię? nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, do mnie nie e, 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 nie wiem, nie wiem nic Halo? Kupuję malboro na pobliskiej stacji Chcę dziś pić i tańczyć wybuchną basy Lub samochód na zakręcie, wypaść z trasy Zatańczyć na szczycie świata i pierdolić straty Ej, nic nie znaczy to, że mówię ci te słodkie głupstwa Jak już dzwonisz, to chodź ze mną, jeśli jesteś smutna Wiesz, że zawsze podobały mi się twoje usta Wódka może sprawić, że już nie doczekam jutra Nie pytaj, co się stanie, gdy zostaniesz w domu, baby Powiedz, mamo, nie zamykaj dzisiaj drzwi, bo późno będę Czekaj, dzwonią do mnie, później się odezwę Żaden ma ja wolę być siebie ze mnie Halo? Nie, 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 nie wiem nic, dzwonią do mnie, nie, nie nie wiem, nie wiem nic, co dziś zrobię, nie wiem, nie wiem nic, nie wiem, nie wiem nic Dzwonią do mnie, nie, nie, nie wiem, nie wiem nic Halo Jestem nakręcony jak szwajcarskie zegarki Czuję, że cały płonę, a mój rap rozpali parkiet Może dziś poznam żonę, jutro spróbuję ją stracić nawet Jeśli mi powie, jak mogłeś mnie tak zostawić Chcę na nią patrzeć całą noc i cały dzień Gdzień. I zanim zacznę, chcę ją wziąć i chcę ją mieć, mieć. I zanim zacznie mówić coś, że chce mnie dzień w dzień Chcę upić się i zgubić ją i zgubić sens, ej nie wiem już nic, nie wiem, gdzie mam iść, żeby zaszaleć. Dobrze, że nie chcesz ze mną być, bo nie chcę nic na stałe Jak dzwonisz głów, to chujwa mać, zabierz mnie na balet Nie mów brać mi słów i nie mów, że jestem chamem Halo nie mów, że jestem chamem Nie, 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 nie wiem nic, dzwonią do mnie, nie, e, e, e. nie wiem, nie wiem nic Co dziś zrobię, nie wiem, nie wiem nic Nie wiem, nie wiem nic dzwonią do mnie, nie, e, e, e. nie wiem, nie wiem nic Halo Do wojny, do wojny, do wojny, do boju, do boju, do boju. Ej, aho. do boju, do boju, do boju, do boju. Ej, ał! Serce, serce jedyne, Udam swojej drużynie. Serce, serce jedyne,

jest na przebiciu Korro! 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 Korro!

Ух! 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 Ух!